Ukołysze cię maleńki czułym słowem tej piosenki. Śni o słonku i słowiku, który śpiewa w zagajniku. Wyśpiewuje srebrne dźwięki poprzez słowa tej piosenki. Tri-li-li-li-li. O koniku malowany, z pana drewna wyciosany, w koniku wio do lasa, skacz wesoło hop sasa. O królewnie w złotej wieży, kto nie widział, to nie wierzy. A warkocz długi dziewczy splata poprzez długie, długie lata. Gwiazdki błyszczą, śpi dziecina i słodziutka jego mina. Śni o słonku i słowiku, który śpiewa w zagajniku. Tri.